Co pan sądzi o tym chaosie takim, jaki panuje w tak zwanym wymiarze sprawiedliwości obecnie? Bo co się tu dzieje, to po prostu trudno znaleźć. Jedni oskarżają drugi, sami sędziowie nie wiedzą, kto ma.
To jest bardzo dobra sytuacja, która się może zakończyć tak, jak kiedyś w pięćdziesiątym ósmym roku Sławomir Mrożek napisał taką sztukę Policja. Fabuła jest taka, że w państwie rządzonym przez infanta i regenta już tak wszystkich, wszystkim tam śrubę dokręcili, że wszyscy kochają i infanta, i regenta. I na widok tego, że tej powszechnej miłości jedyny więzień polityczny, który tam siedzi za kratami, postanawia podpisać lojalkę. On też już jak wszyscy, to i ja. I to wprawia w panikę naczelnika policji, bo jak wszyscy podpiszą lojalkę, to przecież policja przestanie być potrzebna. Co naczelnik robi? Namawia sierżanta, żeby w przebraniu wyszedł na miasto i wznosił okrzyki antypaństwowe. I sierżant to robi. Ale no, oczywiście zostaje aresztowany. Ale te władze tam ważniejsze to nie bardzo wierzą, że to tak wszystko było naprawdę. No więc naczelnik policji namawia sierżanta, żeby przeprowadził zamach, tym prawdziwy, na generała. No i sierżant tam próbuje, ale zamach się nie udaje. W rezultacie policja wyaresztowuje się nawzajem. Wyaresztowuje. W sądach może być to samo. I to by była bardzo dobra reforma sądownictwa. Nareszcie jakaś udana, bo te wszystkie to są nieudane. Natomiast mówiąc serio, uważam, że jeżeli chcemy uporządkować trochę sytuację, bo na czym polega brak porządku? Sędziowie nie czują nad sobą żadnego bata. Rząd chce ukręcić bat na nich, ale to nie, nie jest bezpieczne, dlatego że rząd będzie tego bata nadużywał w celach politycznych, na sto procent będzie to robił. Bat jest potrzebny, ale ja proponuję, żeby ten bat włożyć w ręce obywateli. W jaki sposób? Ano to by wymagało nieznacznej zmiany konstytucji. Że sędziowie mianowani przez prezydenta korzystają z wszelkich gwarancji niezawisłości z wyjątkiem jednej – nieusuwalności. Nieusuwalności. Bo każdy sędzia co pięć lat, to by można powiązać z wyborami prezydenckimi, każdy sędzia co pięć lat musiałby się poddać weryfikacji w swoim okręgu sądowym przez obywateli. Jeżeli nie dostałby przynajmniej bezwzględnej większości głosów obywateli głosujących, to wylatywałby z sądownictwa bez żadnego odwołania.
No to by tam może by były jakieś różne tam psikusy, ale myślę, że takich rzeczy jak z panem Najsztubem to już by na wszelki <laughs> wypadek nie było, bo taki sędzia to by tam, o to ty sędzio, na, rozdokazywałeś się za bardzo. Dlatego mówię, żeby to taki prosty zabieg, a to jakby skuteczny był. Także proszę bardzo.
Po Pol- mam takie pytanie. Po Polsce między ludźmi krążą es em esy telefoniczne o następującej treści. PiS za cztery lata straci władzę ze względu na aborcję. Konfederacja będzie rosła w siłę ze względu na ochronę życia poczętego. I pytanie jest takie, jaką wartość mają takie polityczne es em esy i kto je wysyła i do czego w ogóle służą?
No ludzie, ludzie je wysyłają, prawdopodobnie potencjalni zwolennicy Konfederacji, bo wrogowie to by takich es em esów by nie wysyłali, tylko by wysyłali PiS będzie rządził aż do końca świata. Takie es em esy by wysyłali, nawet jak, nawet jak naczelnik państwa się przeziębi, prawda, to PiS będzie rządził jak gdyby nigdy nic. Myślę, że trochę jest racji w tych es em esach, dlatego że pozycja naczelnika państwa no, wydaje się znacznie słabsza niż cztery lata temu. Cztery lata temu było nie do pomyślenia, żeby ktoś taki jak Jarosław Gowin tak stanął dęba naczelnikowi państwa, że ten z podwiniętym ogonem musiał wycofać już zgłoszoną do Sejmu ustawę o zniesieniu tej trzydziestokrotności. Te cztery lata temu to naczelnik państwa by wytarzał Gowina w smole i w pierzu przeczołgałby, jakby go nie wyrzucił. A teraz nie może. Dlaczego nie może? Dlatego, że PiS ma dwieście trzydzieści pięć posłów, ale osiemnastu należy do partii Gowina. Więc naczelnik państwa nie może go przeczołgać. Bo jakby go spróbował przeczołgać, to rząd to natychmiast traci większość i rząd trzeba zgłosić do dymisji. Cała dobra zmiana bierze w łeb. I dlatego mówię, że rozpoczęła się walka o władzę po Jarosławie Kaczyńskim w PiSie. Obawiam się, może się mylę, ale obawiam się, że PiS nie przetrzyma tej, tego eksperymentu. Tak jak nie przetrzymało tego eksperymentu imperium Aleksandra Wielkiego. Dopóki on żył, to się imperium trzymało. Jak tylko umarł, to rozpoczęły się walki diadochów i imperium się rozpadło. I tu może być podobnie. I tu pan Ziobro, pan Morawiecki, pan Gowin, to każdy będzie próbował pozycję wyjściową dla siebie jakąś walczyć, kiedy już naczelnik państwa, zresztą on nawet sam to powiedział, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, to jest cezura, czyli koniec tej kadencji. Koniec tej kadencji. Proszę bardzo.
Ja mam takie pytanie, panie Stanisławie, w związku z tym, co pan mówił, to już pan część o tym powiedział, ale tak chciałbym się troszeczkę zająć, powiedzmy to gdybaniem. Jakie pan widzi scenariusze, jeśli chodzi o tą płynną sytuację geopolityczną?
Proszę pana, no wie pan, to trzeba wyciągać wnioski. Ja oczywiście nie wiem, jak będzie, bo to może jutro być koniec świata i wszystko się w innych kategoriach rozstrzygnie, ale powiedział prezydent Trump podczas konferencji prasowej w Białym Domu z prezydentem Dudą. Tam było tak, że prezydent Duda się użalał na Rosję, a prezydent Trump się użalał na Chiny. Rzeczywiście prezydent Trump ma powody, żeby się użalać na Chiny. W dwa tysiące ósmym roku Stany Zjednoczone miały budżet wojskowy sześćset dwadzieścia dwa miliardy dolarów. To stanowiło <clears throat> równowartość połączonych budżetów wojskowych następnych siedemnastu państw świata. Dziesięć lat później Stany Zjednoczone miały trochę większy budżet, prawie siedemset miliardów dolarów, ale to była równowartość zaledwie ośmiu następnych państw świata. Czyli przewaga Stanów Zjednoczonych stopniała o połowę. I to nie na rzecz Rosji, tylko na rzecz Chin. Bo następnym państwem, które ma w kolejności budżet wojskowy, to są właśnie Chiny. dwieście pięćdziesiąt miliardów dolarów. Ponieważ w Chinach są inne ceny, to można to pomnożyć przez półtora, być może nawet jeden i osiem dziesiątych. I Stany Zjednoczone muszą coś z tym zrobić. Czują gorący oddech chiński na plecach. Ale jak muszą coś z tym zrobić, to wydaje mi się, że byłoby całkiem rozsądne zapewnić sobie na tę okoliczność neutralność Rosji, przynajmniej neutralność Rosji. No i co Rosja może za to chcieć, za obietnicę neutralności? Tu na przykład, o to właściwie już ma, prawie że już to ma, bo o Krymie już nikt nie mówi, a plan Steinmeiera, który teraz tam sondaż był na Ukrainie przeprowadzony, wszystkim się to podoba, żeby Donbas i tam miał status autonomiczny. To niby jeszcze Ukraina, ale to wiadomo, że tam <laughs> żadnej, żadnej autonomii nie będzie. To po prostu rozbiór Ukrainy. To i uznanie międzynarodowe rozbioru Ukrainy. Ale to na tym się może nie skończyć, bo na przykład Rosja może powiedzieć tak. No dobrze, my tu możemy być neutralni, ale wy też musicie coś, jakiś taki no, czyn zaufania.
Na przykład zredukować swoją obecność wojskową w środkowej Europie, co by notabene było zgodne z porozumieniem paryskim z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Na dwa lata przed rozszerzeniem NATO Stany Zjednoczone zawarły z Rosją porozumienie w Paryżu, właśnie obejmujące tak zwane środki budowy zaufania, że po pierwsze zachodnia broń jądrowa nie będzie przesuwana na wschód od dawnej granicy niemiecko-niemieckiej, czyli na teren byłego, byłej N R D. I po drugie, że na terytoriach nowo przyjętych członków NATO nie będzie, nie, nie będą tworzone stałe bazy NATO. Nie będą tworzone stałe bazy NATO, więc Rosja mogłaby powiedzieć, no to jak tak, to jak my, jak my mamy tak, to wy powinniście tak. To oczywiście by oznaczało, że znowu przechodzimy przynajmniej pod częściową kuratelę rosyjsko-niemiecką. No z tej płynności takie, że a może tak nie będzie, no mówię, może tak nie będzie, może Stany Zjednoczone, tylko nie wiemy, kto w przyszłym roku zostanie prezydentem Stanów Zjednoczonych. Bo przeciwko Donaldowi Trumpowi wszczęto postępowanie, ono jest zaawansowane o pozbawienie, złożenie go z urzędu. No i to może się udać. I co wtedy? Nie wiemy nawet, a ci tam konkurenci to ja takich bardzo dobrze nie, jeszcze nie, że tak powiem, przetrawiłem, ale niektórzy wydają mi się wariatami w sensie medycznym. No to jest niebezpieczne, jak wariat trzyma palec na cynglu atomowym. No to pan, proszę państwa, no cóż może być <laughs> bardziej niebezpiecznego na świecie?
Panie Stanisławie, w kontekście dzisiejszych rozważań, jak pan ocenia sztandarowy program Prawa i Sprawiedliwości, czyli program pięćset plus?
No źle, źle oceniam. No cóż tu oceniać. To jest przykład, to jest przykład, jak można skutecznie ludzi przekupywać ich własnymi pieniędzmi. Dopóki ludzie się dają w ten sposób robić w konia, no to dlaczego? Wszyscy korzystają z takiej okazji. Proszę Państwa, policzmy, policzmy. Jest ustawa budżetowa uchwalona. Bu- ustawa przewiduje deficyt na poziomie prawie pięćdziesięciu pięciu miliardów złotych. Koszty obsługi długu publicznego pięćdziesiąt sześć miliardów złotych.
Po, no, podzielić to między liczbę obywateli rzeczywiście mieszkających w Polsce, odliczamy emigrantów, bo oni nie, no to mamy trzydzieści pięć milionów, to wypada tysiąc sześćset złotych na łebka. Czyli pięcioosobowa rodzina, rodzice i troje dzieci, musi zapłacić osiem tysięcy złotych tylko na obsługę długu publicznego, nie licząc innych przecież jeszcze świadczeń. osiem tysięcy podzielmy przez pięćset. No to jest szesnaście miesięcy, prawda? To jedno dziecko nic nie dostanie, a drugie <laughs> tylko połowę. A trzecie, no to nie, no bo pierwsze nie dostaje nic, drugie nic, a trzecie połowę. No i a przecież jeszcze musimy pamiętać o tym, że V A T na artykuły dla dzieci dwadzieścia trzy procent. No i to oczywiście to jest takie przekupywanie ludzi za ich własnymi pieniędzmi. Żeby to siedemnaście miliardów ma kosztować to w tym roku, bo to niepełny rok. Ponad dwadzieścia miliardów w następnym roku. I to jest przecież wydatek stały, którego nie będzie można odciąć, no bo jak się, to, to prawa nabyte, są prawa nabyte. A nie lepiej by było po prostu nie odebrać, nie odbierać ludziom tego. Skoncentrować się na jakimś zahamowaniu przyrostu długu publicznego, bo on przyrasta w tempie od pięciu do siedmiu tysięcy złotych na sekundę. Godzina ma trzy tysiące sześćset sekund. To łatwo policzyć, ile przez godzinę, ile przez dobę, ile przez tydzień i tak dalej. To jest problem. To jest problem. No, trudno oceniać pozytywnie tego typu przedsięwzięcie, które prowadzi tylko do zwiększenia y, procentu dochodu narodowego, jaki przechodzi przez budżet. A to jest złe. Proszę Państwa, bo to właśnie to jest ilustracja tego, że Prawo i Sprawiedliwość jest partią etatystyczną, nie jest partią prawicową żadną, to albo socjalistyczną nawet, bo to, czy teraz panuje chaos semantyczny taki, który polega na tym, na przykład do tego dochodzi, że Adolf Hitler, wybitny przywódca socjalistyczny, jest uważany za przedstawiciela prawicy i to w dodatku skrajnej. No przecież przywódca partii socjalistycznej, no od kiedy to socjalizm jest prawicowy, prawda? Nawet narodowy socjalizm to jest socjalizm mimo wszystko. No to dwie skrajne postacie ideologii socjalistycznej, bolszewizm i narodowy socjalizm. Dwie skrajne, ekstremalne postacie ideologii socjalistycznej. To socjaldemokracja jest trochę łagodniejsza, a to są ekstremalne.
No i y, dlatego y, y, proponuję, żeby przy ocenie y, podziału na prawicę i lewicę kierować się takim oto kryterium. Co, jaki sposób podziału dochodu narodowego partia uważa za optymalny? Czy podział przymusowy poprzez budżet, no to jak tak uważa, to żeby nie wiem co tam o sobie mówiła, to jest to partia etatystyczna, być może nawet socjalistyczna. Albo uważa, że optymalnym sposobem podziału dochodu narodowego jest podział dobrowolny poprzez rynek. To jak tak uważa, to jest to partia wolnościowa, być może nawet prawicowa, jeżeli jeszcze w dodatku ma konserwatywne poglądy na sprawy społeczno-obyczajowe. I jeżeli, dlaczego to kryterium jest takie ważne? Bo z niego można wyprowadzić cały model państwa i cały model ustawodawstwa, właściwie cały model systemu prawnego. No to bardzo ważne, prawda? No i jeżeli przyłożymy to kryterium do sceny parlamentarnej, to co widzimy? Nie ma partii prawicowych. Nie ma. Polska scena polityczna jest zdominowana przez socjalistów pobożnych i socjalistów bezbożnych. Ale to są wszystko socjaliści. Zresztą podobnie jak w Unii Europejskiej. Jeszcze w dodatku rewolucja komunistyczna w pewnym natarciu, co nas trochę myli, dlatego że ona jest prowadzona, i to z wykorzystaniem instytucji Unii Europejskiej, jest prowadzona przy użyciu, przy zastosowaniu innej strategii niż ta, którą my znamy. Bo my znamy strategię bolszewicką, która się składała z trzech elementów. Gwałtownej zmiany stosunków własnościowych, masowego terroru i masowego duraczenia. Ona przyniosła rezultaty, no nie można powiedzieć, sto milionów trupów to jest rezultat niebagatelny, ale na dłuższą metę okazała się nieefektywna. W związku z tym odstąpiono obecnie od tej strategii na rzecz strategii zaproponowanej jeszcze w latach dwudziestych dwudziestego wieku przez Antoniego Gramsciego, takiego włoskiego komunistę, który uznał, że głównym polem bitwy rewolucyjnej powinna być sfera ludzkiej świadomości, czyli kultura. W związku z tym w tej strategii na pierwszy plan wysuwa się masowe duraczenie przy pomocy takiej piekielnej triady państwowego monopolu edukacyjnego, mediów i przemysłu rozrywkowego. Narzędzia terroru są stworzone, to wystarczy przejrzeć ustawodawstwo, ale nie są stosowane na skalę masową, bo duraczenie przynosi tak znakomite rezultaty, że to nie trzeba uciekać się do terroru. A poza tym jeszcze Mikołaj Machiavelli w Księciu przestrzegał, Pisząc, że okrucieństwo i terror należy stosować rozsądnie i tylko w miarę potrzeby. Między innymi, żeby nie płoszyć potencjalnych ofiar, bo terror to nic przyjemnego, ale ma jedną zaletę, z punktu widzenia ofiar też, że ten człowiek terroryzowany wie, że jest terroryzowany. Myśli po swojemu, czeka, kiedy terror zelżeje, ustanie, ale myśli po swojemu. A człowiek zoperowany przy pomocy tej triady, on nawet nie wie, że jest zoperowany. On myśli, że tylko naprawdę. I to mnóstwo ludzi takich jest, co myślą, że to tylko naprawdę takie multikulti, to takie zupełnie oderwane od rzeczywistości. Kompletnie utracili kontakt z rzeczywistością. Na, przy, myślą w sposób doktrynerski. I każdego, kto próbuje ich do rzeczywistości jakoś przywołać, no to oni się oburzają, musieliby sobie przewrócić cały światopogląd, a tego nikt, to jest bolesna operacja, tego nikt nie lubi. No, jak zauważył Franciszek książę de La Rochefoucauld, nikt nie jest zadowolony ze swojej fortuny, każdy ze swego rozumu. No a teraz musiałby uznać, że to durniem byłem, co ja do tego, no to kto się do tego przyzna? <laughs> Nikt się do tego dobrowolnie nie przyzna, jak nie będzie musiał. W związku z tym to jest, to jest takie niebezpieczne.